Poznaj Zespół Szkół Cechu Rzemiosł Różnych w Bielawie. Miejsce, gdzie pasja spotyka się z praktyką. U nas nauka nie kończy się na teorii. Dzięki ścisłej współpracy z lokalnymi rzemieślnikami i firmami już od pierwszych dni uczysz się i zdobywasz prawdziwy zawód.
Zespół Szkół Cechu Rzemiosł Różnych w Bielawie to przede wszystkim branżowa szkoła pierwszego stopnia. Szkoła wielobranżowa, w której kształcimy w wielu zawodach, takich jak fryzjer, mechanik pojazdów samochodowych, ślusarz, sprzedawca. Zawodów jest tak wiele w naszej szkole, że nie sposób ich tutaj wszystkich wymienić. Jednakże, jeżeli uczeń zamarzy sobie zawód, w którym chciałby się kształcić, znajdzie pracodawcę, który go wyszkoli w tym zawodzie, zapraszamy go do naszej szkoły.
Szkołę tworzą ludzie, a szczególnie nauczyciele. Zobacz, jak wygląda edukacja oczami naszych pedagogów.
Ucząc języka angielskiego, staram się, by młodzież wykorzystywała tą wiedzę w pracy, jak i w życiu codziennym, dlatego mamy bardzo dużo speakingu i projektów.
Szkoła dysponuje bogatą bazą do lekcji wychowania fizycznego. Jest to boisko Orlik, które bezpośrednio przylega do terenu szkoły. Sala wprawdzie nie jest duża, ale spełnia nasze oczekiwania.
Pracuję w zespole szkół, który nie tylko stawia na edukację i naukę dzieciaków i młodzieży, ale również na ich rozwój psychiczny, dlatego dużo uwagi poświęcamy na udzielanie im wsparcia przez psychologa, przez pedagogów szkolnych, przez doradców zawodowych.
Zespół Szkół Cechu Rzemiosł Różnych w Bielawie to szkoła, która przygotuje Cię do prawdziwego życia, zawodu i do sukcesu.
Uczę się na kierunku mechanik pojazdów samochodowych. Ta szkoła umożliwia mi spełnianie marzeń, ponieważ zostanie mechanikiem to było moje marzenie. Serdecznie zapraszam do tej szkoły.
W szkole sprzyja jak najbardziej bardzo miła atmosfera i serdecznie zapraszam tu do szkoły, do nas.
Moim marzeniem było zawsze zostać fryzjerem, dlatego wybrałam i tą szkołę, i mój zawód. I mam nadzieję, że Wam się spodoba nasza szkoła i bardzo zachęcam do niej.
Absolwenci naszej szkoły to ludzie sukcesu. Wielu z nich prowadzi dziś własne firmy i rozwija się zawodowo.
Nazywam się Pinkos Natalia, jestem absolwentką szkoły Zespołu Szkół Cechu Rzemiosł Różnych w Bielawie i po jakimś tam czasie zdecydowałam się otworzyć swój salon, który się nazywa Manufaktura Włosa. Jesteśmy właśnie tutaj przy ulicy Piastowskiej trzydzieści osiem. Czwarty rok już sobie funkcjonujemy. Jestem tutaj z Wiktorią, która jest moją pracownicą i też absolwentką szkoły. Jest też Lena i, i Sara, które chodzą też teraz do szkoły. Właśnie jedna jest w pierwszej, druga jest w drugiej klasie. I tak naprawdę zachęcam, żebyśmy sobie jakby wybierali tą szkołę, bo tak naprawdę droga później jest też fajnie otwarta, ponieważ ja też później poszłam sobie do liceum uzupełniającego, zdałam maturę i tak jakby coś się wydarzyło, to zawsze mogę sobie pójść dalej. Także bardzo serdecznie zachęcam, zapraszam i, i też zapraszam do salonu.
Wybierz Zespół Szkół Cechu Rzemiosł Różnych w Bielawie. Zdobądź zawód, poczuj satysfakcję, działaj i rozwijaj się. A potem rób to zawodowo. Dołącz do nas.